Jest tylko jedna droga, by stać się minecraftowym koksem! A są to triki z TikToka! Dlatego dzisiaj po raz kolejny sprawdzimy, ile z nich jest serio prawdziwych! Więc jeśli chcesz się przekonać, to zostaw koniecznie łapkę w górę i oglądaj ten film do końca! Wow, dobra, zaczynamy od razu z przytupem! Ta prosta maszyna to podobno jedna wielka wyrzutnia, która może wyrzucić nas kilka tysięcy kratek od miejsca, w którym byliśmy! Okej, jeśli to działa, to naprawdę nie wiem, czemu o tym nie wiedziałem!
Tym bardziej, że wygląda na mega proste, a efekty są niesamowite!
Boję się tylko o to, czy na pewno jest ona bezpieczna!
Dobra, spokojnie, spokojnie, zaraz to sprawdzimy.
Cała zabawa polega na tym, że jedna dźwignia musi jednocześnie uruchomić cztery pistony.
Nic wielkiego, wydaje się w sumie też nic trudnego. I zgaduję, że możemy połączyć to dowolnie, jak tylko chcemy, nie?
Byleby one wszystkie uruchamiały się w jednym momencie. No dobra, wygląda spoko.
Tak powinno działać idealnie.
O więc teraz jedyne, co musimy zrobić, to stanąć dokładnie w tym miejscu. I jak gdyby nigdy nic kliknąć tę dźwignię. E, e, co? Chwilę, chwilę, może to jakiś błąd, może źle stanąłem.
Może powinienem być bardziej tutaj, o idealnie lecimy!
E, e, halo. Czemu to nie działa? Czy ja muszę skoczyć? Let's go! E, jeszcze gorzej, no. Na Javie nie działa. Na Bedrock Edition zresztą tak samo.
A więc wychodzi na to, że jest to jeden
wielki, głupi fake!
Tak to już bywa z tymi TikTokami.
Mam nadzieję, że chociaż kolejny będzie prawdziwy.
I powinien, ponieważ są to
build hacki. Wow, ej, to jest fajne! Te bloki tarczy mają prawie taką samą teksturę jak filary, przez to razem wyglądają kozacko. A jeśli macie w planach urządzać sobie bagienko, to mogą wam się do tego przydać sipikle oraz szyby.
Dzięki czemu to wygląda jak takie, wiecie, jak to się nazywa? Nie mam pojęcia, takie rośliny na bagnach, no! Dobra, to już kiedyś testowaliśmy, także lecimy dalej!
A dokładniej mówiąc, sprawdzimy te dwa build hacki!
Nigdy nie zauważyłem, żeby tarcza miała podobną teksturę do filaru z kwarcu. Ale może to ja jestem ślepy.
Filary w Minecrafcie mają takie fajne paseczki i podobno mają je również tarcze. O kurde, bele, faktycznie! O lol, co? Dobra, tarcza, pomijając te czerwone elementy, ma dokładnie taką samą teksturę jak filary z kwarcu. Od kiedy niby co jest? Dobra, mój mózg jest w tym momencie zniszczony. W takim razie może to fajnie służyć do urozmaicenia pałaców.
Dobra, nie wiem, pałaców czy tam czegokolwiek, co buduje się z kwarcu.
Ale faktycznie to wszystko mega do siebie pasuje.
Czemu ja o tym nie wiedziałem wcześniej? Dobra, ale w sumie żadna nowość, że twórcy Minecrafta ułatwiają sobie życie.
Mam wrażenie, że każda tekstura w Minecrafcie kradnie z innej tekstury. Dobra, dobra, ale my już nie o kradnięciu, tylko o urozmaicaniu bagien.
Nie wiem, kto normalny urozmaica bagna, ale jeśli ktoś chce,
to faktycznie połączenie ciemnozielonych szyb oraz sipikli wygląda jak na takie śmieszne, bagienne roślinki, których nazwy nie znam, także sorry. <laughs> Ale polecam tego buildhacka.
Jeśli ktoś jest na tyle nienormalny, że buduje domek na bagnach, to może sobie go urozmaicić.
Uwaga, uwaga, jak zepsuć Minecrafta, o tak! Takie TikToki to ja uwielbiam. I to mało tego, tym razem będziemy niszczyć portal do Endu.
Potrzebujemy do tego tylko trochę pistonów, normalny portal do Endu i voila. Dobra, gościu, jak go niby zepsułeś, co teraz zrobisz? Zniszczysz te pistony?
<gasps> Co? Nie ma portalu, że niby jak? Okej, mój mózg jest właśnie teraz w kawałkach. Tylko pytanie, czy to ma w ogóle szansę Działać?
Według mnie w sumie tak, bo ta góra pistonów to nie są pełnoprawne bloki, tylko takie jakby kłamane bloki, a więc wygląda na to, że to mogłoby działać. Pytanie, czy na survivalu.
Ale żeby dodać jeszcze więcej realizmu, sprawdzimy to na prawdziwym strongholdzie. Nie będziemy go budować od zera, tylko przerobimy sobie ten.
I to jeszcze na survivalu, to brzmi jak zły pomysł. Dziewięć pistonów kładziemy na blokach redstone'a. A nie, sorry, jeden miał być zniszczony. I uwaga, uwaga, czas odpalić portal.
Trzy, dwa, jeden!
<clears throat> Chwilę, co? To nie miało tak wyglądać, czemu ja stałem w złym miejscu?
Dobra, wróćmy do naszego portalu i sprawdźmy, jak on wygląda!
Panie portal, e, jakby nie wygląda. Zepsuł pistony? O kurde, bele, serio!
A więc nie dość, że portal się odpalił, to jeszcze zniszczył wszystkie pistony!
Ej, a może to jest chociaż jakiś sposób na duplikowanie? Dziewięć pistonów, dobra, tyle było. Myślałem, że chociaż znalazłem sposób na duplikację czy coś.
No cóż, kolejny TikTok i kolejny fake!
I zanim mnie zjecie w komentarzach, że nie sprawdzałem na Bedrock Edition, to proszę bardzo, co jest? Ej, chwilę!
Co się tutaj właśnie stało?
Ten trik działa pomocy! Dobra, tego to się nie spodziewałem. Co się stanie, kiedy zniszczę te pistony? Niszczę je, ale wygląda na to, że... Dobra, nie wiem, co się dzieje.
Po zniszczeniu wszystkich pistonów portal nadal funkcjonuje.
Aha. Miał się zepsuć, halo!
Dobra, ale przynajmniej można go totalnie zbagować. Śmieszne to było, okej? Zmieniam więc zdanie, TikTok w połowie prawdziwy.
Ale tylko w połowie.
Czas więc na kolejne triki z Bedrocka, które mam nadzieję, że tym razem okażą się prawdziwe. Golemy nie dostają obrażeń od upadku. Ej, w sumie całkiem spoko.
Ja też jestem golemem, czemu ja tego nie dostaję?
O lol, na Bedrocku można mieć łódkę na smyczy? O kurde, bele, można zrobić pociąg! A oprócz tego wszystkiego można odpalić ognisko i T N T, mając książkę na zaklęty ogień!
Że niby co, że jak, że co?
Wystarczy książkę z enchantem, serio? Nie ma opcji, coś z tego musi okazać się jednym wielkim fejkiem.
Pytanie tylko, czy będą to te łódki, czy będzie to golem,
czy będzie to może zaklęty ogień. Zaczynamy od razu z grubej rury, od czegoś, co wydaje mi się najmniej prawdopodobne.
Biorę więc zaklętą księgę z zaklętym ogniem. Tworzę pole doświadczalne, let's go!
I spróbujmy odpalić ognisko książką, co?
Okej, to nie ma totalnie sensu. Jakim cudem to się... <gasps> Nie ma opcji, że to jest prawdziwe. Przecież to wygląda jak...
Co?
Dobra, przepraszam bardzo, mój mózg wybuchł, dlatego gadam głupoty.
Czajcie, że można odpalać ognisko w Minecrafcie książką?
Ja mam dosyć, ta gra jest chora, serio.
Nic mnie już na tym świecie nie zdziwi.
Nawet jeśli będę mógł wziąć łódkę na smycz, to nie będzie to takie dziwne jak to, co widziałem przed chwilą. A wręcz wydaje się to całkiem logiczne, że można to zrobić. O, faktycznie można.
Nawet dwie, o kurde bele!
Spoko patent na transportowanie zwierząt, nie? Na Javie też da się to zrobić, tylko trzeba zrobić to totalnie odwrotnie.
Jako że niestety na tej wersji nie da się wziąć łódki na smycz.
Proszę bardzo, dowód rzeczowy numer jeden, nie da się, od razu tam wsiadam. To trzeba najpierw wziąć krowę na smycz, a potem dopiero wrzucić ją do łódki i wtedy działa to dosyć podobnie. Pod warunkiem, że ta krowa będzie chciała wsiąść do tej łódki, okej?
Nie! Ej, też nie działa! Jak ona wsiada do łódki, to automatycznie traci smycz!
To jest jakiś żart, czemu to tak nie działa? Muszę ją po prostu ciągnąć za sobą i tyle!
No Dobra, ale jeśli obie te rzeczy okazały się prawdziwe, to wypada, aby trik z golemem również nie był fejkiem.
Gościu z takiej wysokości powinien spokojnie umrzeć, ale jaka będzie prawda, czy straci chociaż trochę H P?
Sprawdźmy to! Trzy, dwa, jeden!
Co? Nie no serio, stary, aż taki mocny jesteś?
Ja też jestem golemem!
Może nie teraz, bo nie mam skina, ale tak ogólnie to jestem golemem, w końcu mam taki nick, no!
Więc wnoszę o to, że ja również nie powinienem dostawać obrażeń od upadku!
Co ja niby robię źle? Dlaczego ja tego nie mogę mieć?
A, ha, ha.
Głupi Minecraft!
Czy wiedziałeś, że wykopując te rudy złota w neterze, używając kilofa z Silk Touchem
i przepalając to później w piecyku, dostajesz
całe złoto, co? Zamiast tych małych, głupich złotych kąsków? Okej.
To naprawdę tak działa, serio? <laughs> Czemu nikt mi o tym nie powiedział wcześniej? Dlaczego nawet jeśli miałem Silk Toucha, to kopałem normalnie te neterowe rudy tak zwykłym kilofem, żeby dostać tylko te małe kąski i potem z nich skraftować dopiero złoto? A, jestem wkurzony na Minecrafta!
Oto nasze pole testowe!
Wykopiemy sobie cztery rudy złota, wykorzystując normalny kilof. I uwaga, uwaga, dostanę
czterdzieści jeden kąsków złota, co powinno dać mi około
czterech sztabek złota i jeszcze pięciu kąsków, co? Okej, chwilę, dużo. Wygląda więc na to, że nie opłaca się wykopać. A dobra, opłaca się, sorry! Przecież z tego dostanę osiem! Czyli prawie dwa razy więcej, pod warunkiem, że to przetopi się na całą sztabkę. Sprawdźmy to, sprawdźmy to, uwaga, uwaga!
Mamy to, cała sztabka! A więc ośmiu neterowych rud złota możemy wykopać pełne osiem sztabek.
Ale musimy mieć do tego kilof z Silk Touchem.
Albo cztery i pół sztabki bez kilofa z Silk Touchem, co też nie jest złym wynikiem w sumie. No nie wiem, no patrząc na to, ile to się przepala,
to wolałbym już chyba w tym czasie wykopać po prostu więcej złota normalnym kilofem.
O wiele szybciej zdobyłbym te osiem sztabek niż tam. Ta, więc ten trik wcale nie jest taki O P jak myślałem. Ale TikTok tak czy siak potwierdzony.
W końcu jakiś, wow!
Wow, według tego gościa istnieje lepsza alternatywa dla drzwi.
Nie uważam, drzwi są zawsze najlepsze i najfajniejsze na świecie, także proszę tak nawet nie mówić.
Okej, chociaż to coś brzmi spoko i jeśli działa tak jak wygląda,
znaczy działa tak jak pokazuje to ten gościu, czyli nawet mały zombie nie potrafi przez to przejść.
To jest to chyba całkiem spoko patent, nie?
Pytanie, czy szkielety przez to potrafią strzelać i czy creepery wybuchają, to jest ważniejsze.
Budowanie wejścia z Endroda zamiast zwykłych drzwi może nie jest najmądrzejszym pomysłem, ale kto tam bogatemu zabroni, co nie?
Wiadomo, że jak stać mnie na taką epicką chatę z drewna, to stać mnie też na wejście z Endrodów, co nie? Całkiem logiczne to się wydaje. Piękne drzwiczki działają, ja mogę przejść idealnie.
Jednak kluczowe pytanie, jak to będzie działać z każdym innym mobem? Mamy więc creepera, zombiaka, małego zombiaka i szkieleta!
I mamy też mnie na survivalu, o nie, o nie, o nie!
Szybko do domu!
Okej, zombiaki nie przechodzą, creeper nie przechodzi, nawet mnie nie widzi! O kurde, bele to działa! A co ze szkieletem? Strzeli we mnie? Strzeli?
Nie strzeli, on atakuje go!
Co jest? Chwila! Dobra, strzelił mnie, nie było tematu. <laughs> Baza fajna, ale szkielety tak mogą we mnie strzelać, chociaż uciekają stąd od razu. Dlaczego? Gdzie one idą? Nie było tematu!
<laughs> Jeśli na waszym świecie nie ma szkieletów, to polecam to wejście, spoko pomysł. Ale jeśli zdarzy się, że na waszym świecie są szkielety, to, to nie polecam. <laughs> Co to jest za kupa? To już wolę mieć chyba normalne drzwi.
I jeszcze jeden lifehack, lecimy z tym koksem!
Czy wiedziałeś, że w każdym statku jest dodatkowa skrzynka, o której nikt nie wie, co? Gościu właśnie twierdzi, że w każdym statku w Endzie jest dodatkowa skrzynka, której nikt praktycznie nie znajduje. A przynajmniej ja nigdy nie znajduję, ponieważ myślałem, że są tylko te dwie z przodu, a na pewno nie dodatkowa, która jest schowana pod pokładem. Wow, jeśli to jest prawda, to ja się załamię. To znaczyłoby mniej więcej tyle, że w swoim życiu straciłem pełno itemów, bo nigdy, ale to przenigdy jeszcze tam nie patrzyłem. Dobra, siema, dzień dobry, dajcie mi statek.
Wszyscy wiemy, że w tym miejscu są skrzynki i są w nich całkiem spoko itemy, uhuhu. Jednak według tego TikToka jest jeszcze jedna skrzynka, która znajduje się w tym miejscu.
Nie ma, halo, przepraszam bardzo. Czekam na całej długości, dobra, sprawdzę wszystko. Nigdzie więcej nie ma tutaj ani jednej dodatkowej skrzynki. Dobra, w sumie czego ja się spodziewałem?
Kolejny fake na tym TikToku, uważajcie na nie! A jeśli macie więcej dziwnych trików do sprawdzenia przeze mnie, to oznaczajcie mnie pod nimi na TikToku, ja je bardzo chętnie sprawdzę!
A my widzimy się jutro o godzinie piętnastej trzydzieści. Siema, subskrybujcie, łapkujcie, dzwoneczkujcie, wbijajcie na sklep, cześć!
Wow, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ przed sobą masz właśnie teraz dwa odcinki! Ten po prawej to ostatni odcinek z niesamowitych TikToków, w którym sprawdzaliśmy jeszcze więcej dziwnych haków! Dlatego, jeśli go jeszcze nie widziałeś, to wbijaj koniecznie i widzimy się po drugiej stronie. Siema!